Książę Maksymilian von Habsburg stał przy oknie swojego gabinetu, patrząc na jesienne ogrody zamku Belvedere. Miał 35 lat i rządził księstwem od 10 lat, odkąd zmarł jego ojciec. Był szanowany, obawiano się go, ale nikt nie odważył się go pokochać. Zamek, choć wspaniały, był zimny i pusty, podobnie jak jego życie. Jego sekretarz, pan Hoffman, wszedł z listą kandydatek na stanowisko zarządczyni dworu. Poprzednia zarządczyni, stara baronowa Müller, zmarła miesiąc wcześniej, pozostawiając chaos w organizacji zamkowych spraw. Wasza wysokość, powiedział Hoffman, mamy 5 kandydatek. Wszystkie z dobrych rodzin, z doświadczeniem w zarządzaniu wielkimi domami. Maksymilian skinął głową, nie odwracając się od okna. Potrzebował kogoś kompetentnego, kogoś, kto przywróci porządek w zamku, ale w głębi serca pragnął czegoś więcej, kogoś, kto wniesie ciepło do tych kamiennych murów. Umów spotkania na jutro, powiedział. Chcę osobiście poznać każdą kandydatkę. Hoffman zawahał się. Wasza wysokość, czy to konieczne? Zwykle takie sprawy załatwia główny kamerdyner. Tym razem chcę sam zdecydować. Gdy Hoffman wyszedł, Maksymilian wrócił do swojego biurka. Papiery, raporty, petycje, wszystko to wypełniało jego dni, ale nie jego serce. Był władcą, który miał wszystko, czego można było zapragnąć, ale czuł się najbardziej samotnym człowiekiem na świecie. Wieczorem, gdy siedział sam przy kolacji w wielkiej sali jadalnej, zastanawiał się, czy kiedykolwiek znajdzie kogoś, kto zobaczy w nim nie księcia, ale po prostu mężczyznę. Świece rzucały tańczące cienie na ściany, a cisza była tak głęboka, że słyszał bicie własnego serca. Jutro miał poznać kandydatki. Może jedna z nich będzie inna. Może jedna z nich wniesie do jego życia to, czego tak desperacko potrzebował – prawdziwą ludzką więź. Rozdział drugi. Spotkanie z Katarzyną. Następnego dnia Maksymilian przeprowadził 4 rozmowy z kandydatkami. Wszystkie były kompetentne, doświadczone, ale także zimne i formalne. Traktowały go wyłącznie jako pracodawcę, z dystansem należnym jego pozycji. Żadna nie wzbudziła w nim niczego więcej niż profesjonalne zainteresowanie. Ostatnią kandydatką była Katarzyna Kowalska, 27-letnia wdowa po kapitanie armii. Gdy weszła do gabinetu, Maksymilian natychmiast zauważył różnicę. Była piękna, ale w sposób naturalny, bez sztuczności innych kandydatek. Jej ciemne włosy były skromnie upięte, a prosta suknia podkreślała jej gracją. Wasza wysokość, powiedziała, kłaniając się z godnością, ale bez przesadnej ceremonialności. Pani Kowalska, odpowiedział Maksymilian, wskazując krzesło, proszę usiąść. Gdy zaczęła mówić o swoim doświadczeniu, Maksymilian był zaskoczony jej spokojem. Nie wydawała się onieśmielona jego obecnością, ale także nie była zuchwała. Mówiła o zarządzaniu domem swojego zmarłego męża, o organizacji przyjęć dla oficerów, o dbaniu o służbę. Dlaczego chce pani pracować w moim zamku? Zapytał. Katarzyna spojrzała mu prosto w oczy. Bo potrzebuję pracy, wasza wysokość, ale także dlatego, że dom bez kobiecej ręki staje się tylko budynkiem. Myślę, że potrafię przywrócić temu miejscu ciepło. Jej słowa uderzyły go mocniej, niż się spodziewał. Ciepło to było dokładnie to, czego brakowało w zamku. Ma pani dzieci? Zapytał. Nie, wasza wysokość. Mój mąż zginął rok po ślubie. Nie mieliśmy czasu na dzieci. W jej głosie był smutek, ale nie gorycz. Maksymilian poczuł dziwną więź z tą kobietą, która także znała samotność. Kiedy może pani rozpocząć pracę? Kiedy wasza wysokość sobie życzy? Jutro. Pan Hoffman wprowadzi panią w obowiązki. Gdy Katarzyna wyszła, Maksymilian został sam ze swoimi myślami. Coś w tej kobiecie było inne. Może rzeczywiście wniesie do zamku to ciepło, którego tak bardzo potrzebował. Rozdział trzeci. Pierwsze dni. Katarzyna rozpoczęła pracę następnego dnia i od razu widać było różnicę. Zamek, który przez miesiąc pogrążał się w chaosie, zaczął odzyskiwać porządek. Służba, która była zdezorganizowana i zniechęcona, nabrała nowej energii pod jej kierownictwem. Maksymilian obserwował ją z dystansu, zafascynowany sposobem, w jaki traktowała ludzi. Nie wydawała rozkazów jak poprzednia zarządczyni, ale prosiła i tłumaczyła. Znała imiona wszystkich służących już po 3 dniach i pamiętała o ich problemach osobistych. Pewnego wieczora, gdy przechodził przez korytarz, usłyszał śmiech dobiegający z kuchni. Zajrzał przez uchylone drzwi i zobaczył Katarzynę siedzącą przy stole z kucharkami, pomagającą im w przygotowaniu menu na następny dzień. Wszystkie kobiety śmiały się z jakiegoś żartu, a atmosfera była ciepła i rodzinna. Maksymilian nie pamiętał, kiedy ostatni raz słyszał śmiech w swoim zamku. Następnego dnia Katarzyna przyszła do jego gabinetu z raportami o stanie gospodarstwa domowego. Była profesjonalna, ale nie zimna. Gdy mówiła o potrzebach zamku, w jej głosie była troska, jakby naprawdę zależało jej na tym miejscu. Wasza wysokość, powiedziała, zauważyłam, że w waszych prywatnych komnatach jest bardzo zimno. Może powinniśmy zwiększyć liczbę kominków? Maksymilian był zaskoczony. Nikt wcześniej nie zwracał uwagi na jego komfort osobisty. To nie jest konieczne, odpowiedział. Ale wasza wysokość może się przeziębić. Jesień jest chłodna, a te stare mury... Przerwała, rumieniąc się lekko. Przepraszam, to nie moja sprawa. Nie, powiedział Maksymilian cicho. To jest pani sprawa. Proszę zająć się tym. Gdy wyszła, Maksymilian uświadomił sobie, że po raz pierwszy od lat ktoś się o niego zatroszczył. Nie o księcia, nie o władcę, ale o człowieka, który może się przeziębić w zimnych komnatach. To było dziwne uczucie i bardzo przyjemne. Rozdział czwarty.
Pierwsze oznaki troski. W następnych tygodniach Katarzyna wprowadzała małe zmiany, które czyniły zamek bardziej przyjaznym. Świeże kwiaty pojawiły się w salach, gdzie wcześniej panowała sterylna elegancja. Posiłki stały się bardziej różnorodne i smakowite. Służba pracowała z większym entuzjazmem, ale to, co najbardziej zaskoczyło Maksymiliana, to sposób, w jaki Katarzyna zaczęła dbać o jego osobiste potrzeby. Zauważyła, że pracuje do późna i zaczęła zostawiać w jego gabinecie herbatę i lekkie przekąski. Gdy zobaczył go pewnego ranka z bólem głowy po długiej nocy nad dokumentami, następnego dnia przyniosła mu specjalny napar ziołowy. Moja babcia zawsze mówiła, że to pomaga na przemęczenie, powiedziała, stawiając filiżankę na jego biurku. Maksymilian spojrzał na nią zaskoczony. Skąd pani wiedziała, że wasza wysokość wygląda na zmęczonego? To moja praca, żeby dbać o wszystkich w zamku, włącznie z wami. Ale w jej oczach było coś więcej niż profesjonalna troska. Była w nich ciepłość, prawdziwe zainteresowanie jego dobrem. Pewnego wieczora, gdy Maksymilian pracował bardzo późno, Katarzyna zapukała do drzwi gabinetu. Wasza wysokość, czy mogę wejść? Oczywiście, wniosła tacę z kolacją. Pomyślałam, że jesteście głodni. Kucharz przygotował waszą ulubioną zupę. Maksymilian spojrzał na nią z wdzięcznością. Skąd pani wie, jaka jest moja ulubiona zupa? Katarzyna uśmiechnęła się lekko. Obserwuję, co wasza wysokość je z największym apetytem. To także część mojej pracy. Gdy stawiała tacę na stoliku, Maksymilian zauważył, jak gracnie się porusza, jak jej obecność wypełnia pokój ciepłem. Po raz pierwszy od lat nie czuł się samotny w swoim gabinecie. Dziękuję, powiedział cicho. To nic takiego, wasza wysokość. Ale oboje wiedzieli, że to było coś więcej niż zwykła służba. Rozdział 5. Rosnące przywiązanie miesiące mijały, a relacja między Maksymilianem a Katarzyną powoli się pogłębiała. Oficjalnie pozostawała jego zarządczynią, ale nieoficjalnie stała się kimś więcej. Powierniczką, przyjaciółką, osobą, która rozumiała jego potrzeby lepiej niż on sam. Katarzyna nauczyła się rozpoznawać jego nastroje. Gdy był zestresowany sprawami państwowymi, zostawiała w jego gabinecie książkę poezji, którą lubił czytać dla relaksu. Gdy był smutny, znajdowała pretekst, żeby zostać dłużej i porozmawiać o sprawach zamku, ale tak naprawdę po to, żeby nie był sam. Maksymilian z kolei zaczął zauważać małe szczegóły dotyczące Katarzyny, sposób, w jaki jej oczy smutniały, gdy myślała o zmarłym mężu, jak jej twarz rozjaśniała się, gdy mówiła o planach na zamek, jak delikatnie traktowała służbę, ale stanowczo, gdy było to konieczne. Pewnego zimowego wieczoru Maksymilian znalazł ją w bibliotece, czytającą przy kominku. Wyglądała tak spokojnie i pięknie w blasku ognia, że przez chwilę nie mógł się ruszyć. Przepraszam, wasza wysokość, powiedziała, wstając szybko.
Nie wiedziałam, że chcecie korzystać z biblioteki. Proszę zostać, powiedział. Co pani czyta? Pokazała mu książkę. Tom poezji romantycznej. Mój mąż kochał poezję. Czasami czytam, żeby czuć się bliżej niego. Maksymilian usiadł w fotelu naprzeciwko niej. Opowie mi pani o nim? Katarzyna była zaskoczona jego zainteresowaniem, ale zaczęła opowiadać. Mówiła o mężu z miłością, ale bez żalu, z wdzięcznością za czas, który mieli razem. Brzmi na to, że był szczęśliwym człowiekiem, powiedział Maksymilian. Dlaczego? Bo był kochany, prawdziwie kochany. W jego głosie była tęsknota, której Katarzyna nie mogła nie zauważyć. Po raz pierwszy zobaczyła w nim nie księcia, ale samotnego mężczyznę, który pragnął tego samego, co wszyscy, być kochanym za to, kim jest, a nie za to, co posiada. Rozdział 6. Moment słabości. Pewnej marcowej nocy Maksymilian zachorował. Gorączka była wysoka, a on zwykle tak silny i kontrolujący wszystko leżał bezradny w łóżku. Katarzyna, gdy dowiedziała się o jego stanie, natychmiast przejęła opiekę nad nim. Przez 3 dni nie odchodziła od jego łóżka. Okładała go mokrymi ręcznikami, gdy gorączka była za wysoka, karmiła go rosołem, gdy był za słaby, żeby jeść sam. Czytała mu na głos, gdy nie mógł spać. W delirium gorączki Maksymilian mówił rzeczy, których nigdy nie powiedziałby w pełni świadomości. Mówił o samotności, o ciężarze władzy, o tym, jak bardzo pragnie, żeby ktoś go pokochał nie za tytuł, ale za to, kim naprawdę jest. Katarzyna słuchała tego wszystkiego z bolącym sercem, zdając sobie sprawę, jak bardzo ten potężny mężczyzna cierpi w swojej izolacji. Gdy gorączka w końcu opadła, Maksymilian obudził się i zobaczył Katarzynę siedzącą przy jego łóżku, bladą ze zmęczenia. Jak długo tu jesteście? Zapytał słabym głosem. 3 dni, odpowiedziała. Jak się czujecie? Lepiej, ale pani wygląda okropnie. Kiedy ostatnio spaliście? Katarzyna uśmiechnęła się zmęczenie. To nieważne. Ważne, że wyzdrowialiście. Maksymilian spojrzał na nią z wdzięcznością tak głęboką, że nie potrafił jej wyrazić słowami. Ta kobieta poświęciła swoje zdrowie, żeby się nim zaopiekować. Nikt nigdy tego dla niego nie zrobił. Dlaczego? Zapytał cicho. Dlaczego co? Dlaczego tak się mną opiekowaliście? To nie było konieczne. Katarzyna zawahała się, a potem powiedziała cicho, bo wszyscy potrzebujemy kogoś, kto się o nas zatroszczy. Nawet książęta. W tym momencie Maksymilian zrozumiał, że jego uczucia do Katarzyny wykraczają daleko poza wdzięczność pracodawcy. Pokochał tę kobietę, która widziała w nim człowieka, nie tytuł. Rozdział 7. Wyznanie uczuć. Po wyzdrowieniu. Maksymilian nie mógł przestać myśleć o Katarzynie. Sposób, w jaki się nim opiekowała, czułość w jej dotyku, troska w jej oczach, wszystko to budziło w nim uczucia, których nigdy wcześniej nie doświadczył. Ale był księciem, a ona jego pracownicą. Różnica społeczna między nimi była przepaścią, której nie można było przeskoczyć.
A jednak jego serce nie dbało o konwenanse. Pewnego wieczoru, gdy Katarzyna przynosiła mu wieczorną herbatę, Maksymilian nie wytrzymał dłużej. Katarzyno, powiedział, używając jej imienia po raz pierwszy. Ona podniosła wzrok, zaskoczona intymnym tonem jego głosu. Muszę pani coś powiedzieć. Wiem, że to nieodpowiednie. Wiem, że może to zmienić wszystko między nami, ale nie mogę dłużej milczeć. Katarzyna postawiła filiżankę, jej serce zaczęło bić szybciej. Pokochałem panią, powiedział Maksymilian. Jego głos drżał z emocji. Wiem, że to szaleństwo. Wiem, że jestem księciem, a pani moją pracownicą, ale nie mogę udawać, że to, co czuję, to tylko wdzięczność. Katarzyna stała w milczeniu, jej oczy wypełniły się łzami. Proszę coś powiedzieć, błagał Maksymilian. Wasza wysokość, zaczęła. Maksymilian, proszę, niech pani mówi mi Maksymilian. Maksymilian, powtórzyła cicho. Ja także was kocham, ale to niemożliwe. Jesteście księciem, macie obowiązki, lud, który na was liczy, a ja jestem tylko wdową bez majątku i pozycji. Nie obchodzi mnie to, powiedział Maksymilian, podchodząc do niej. Obchodzi mnie tylko to, że bez pani moje życie jest puste. Katarzyna płakała teraz otwarcie. Ale co powiedzą ludzie? Co powie dwór? Niech mówią, co chcą. Przez całe życie robiłem to, czego ode mnie oczekiwano. Teraz chcę zrobić coś dla siebie. Wziął jej twarz w dłonie i pocałował ją delikatnie. Katarzyna odpowiedziała na pocałunek, pozwalając sobie na chwilę szczęścia, zanim rzeczywistość znów ich dopadnie. Rozdział 8. Sekretny romans. W następnych tygodniach Maksymilian i Katarzyna żyli w dwóch światach. Oficjalnie pozostawała jego zarządczynią, a on księciem, który traktował ją z profesjonalnym szacunkiem. Ale w prywatności, w ukradkowych momentach, byli kochankami, którzy znaleźli w sobie to, czego szukali całe życie. Spotykali się późnymi wieczorami w bibliotece, gdzie mogli rozmawiać godzinami o wszystkim i niczym. Maksymilian opowiadał jej o ciężarze władzy, o samotności, która towarzyszyła mu od dzieciństwa. Katarzyna dzieliła się z nim wspomnieniami o mężu, o marzeniach, które miała przed jego śmiercią. Czasami myślę, że gdybym nie był księciem, gdybym był zwykłym człowiekiem, może byłbym szczęśliwszy, powiedział pewnego wieczoru Maksymilian. Ale wtedy byśmy się nie spotkali, odpowiedziała Katarzyna. Los sprawił, że nasze drogi się przecięły. Czy wierzysz w przeznaczenie? Wierzę, że niektóre spotkania nie są przypadkowe. Może byliśmy skazani na to, żeby się pokochać, nawet jeśli to miało być trudne. Maksymilian przytulił ją mocniej. Chciałbym móc dać ci więcej. Chciałbym móc ogłosić całemu światu, że cię kocham. Masz mi już wszystko, czego potrzebuję, powiedziała Katarzyna. Twoje serce, twoją miłość. To więcej niż śmiałam marzyć. Ale oboje wiedzieli, że ich sekret nie może pozostać ukryty na zawsze. Dwór był pełen oczu i uszu, a plotki roznosiły się szybko. Pierwszym, który zaczął coś podejrzewać, był pan Hoffman. Zauważył, jak książę patrzy na Katarzynę, jak jego twarz łagodnieje w jej obecności. Zauważył także, że Katarzyna rumieni się, gdy książę się do niej odzywa. Hoffman był lojalny wobec Maksymiliana, ale martwił się o konsekwencje takiego związku. Książę potrzebował żony z dobrej rodziny, kogoś, kto wzmocni jego pozycję polityczną. Romans z zarządczynią mógł zniszczyć jego reputację, ale widząc, jak szczęśliwy jest Maksymilian, Hoffman wahał się, czy powinien interweniować. Rozdział 9. Pierwsze plotki nieuniknione stało się faktem. Plotki o romansie księcia z jego zarządczynią zaczęły krążyć po dworze. Na początku były to tylko szepty, niepewne spojrzenia, ale z czasem stały się coraz śmielsze. Baronowa von Stein, jedna z najbardziej wpływowych dam dworu, była pierwszą, która otwarcie wyraziła swoje oburzenie. To skandal, mówiła do innych dam podczas popołudniowej herbaty. Książę kompromituje się z tą zarządczynią. To niegodne jego pozycji. Plotki dotarły do uszu Katarzyny, która zaczęła się odsuwać od Maksymiliana. Podczas oficjalnych spotkań była jeszcze bardziej formalna niż wcześniej. Unikała jego wzroku, starała się spędzać z nim jak najmniej czasu. Maksymilian zauważył zmianę i pewnego wieczoru zapytał ją o to wprost. Unikasz mnie, powiedział, gdy spotkali się w bibliotece. Ludzie mówią, odpowiedziała Katarzyna, nie patrząc na niego. Plotkują o nas. I co z tego? Nie obchodzi mnie, co mówią. Ale mnie obchodzi. Obchodzi mnie wasza reputacja, wasz honor. Jestem tylko zarządczynią, ale wy jesteście księciem. Macie obowiązki wobec swojego ludu. Maksymilian wziął ją za ręce. Moim obowiązkiem jest także być szczęśliwym, a bez ciebie nie jestem. Ale za jaką cenę, jeśli dwór się przeciwko wam obróci, jeśli ludzie stracą do was szacunek, wtedy znajdziemy inne rozwiązanie. Katarzyna spojrzała na niego z niepokojem. Jakie rozwiązanie? Nie wiem jeszcze, ale nie pozwolę, żeby plotki zniszczyły to, co mamy. Mimo jego zapewnień, Katarzyna czuła rosnący niepokój. Kochała Maksymiliana, ale nie chciała być przyczyną jego upadku. Zaczęła myśleć o tym, czy nie powinna odejść z zamku, zanim będzie za późno. Tymczasem baronowa von Stein i jej sojusznicy planowali interwencję. Postanowili porozmawiać z księciem i przekonać go, żeby zakończył ten niestosowny romans. Burza zbierała się nad zamkiem Belvedere. Rozdział 10. Konfrontacja. Konfrontacja przyszła szybciej, niż Maksymilian się spodziewał. Baronowa von Stein w towarzystwie trzech innych wpływowych dam dworu zażądała audiencji u księcia. Wasza wysokość, zaczęła baronowa, gdy stanęły przed jego biurkiem, musimy porozmawiać o bardzo delikatnej sprawie. Maksymilian wiedział, o co chodzi, ale postanowił zmusić je do wypowiedzenia tego wprost. Słucham. Chodzi o waszą Relacje z panią Kowalską. Cały dwór mówi o tym romansie. To kompromituje waszą pozycję i honor naszego księstwa. Moja prywatna życie nie jest przedmiotem dyskusji, odpowiedział Maksymilian chłodno. Ale wasza wysokość, wy nie macie prywatnego życia, powiedziała inna z dam. Jesteście księciem. Wszystko, co robicie, ma wpływ na nas wszystkich. Pani Kowalska to doskonała zarządczyni. Nie widzę powodu, żeby ją zwolnić. Nie chodzi o jej kompetencje, nalegała baronowa. Chodzi o to, że jest nieodpowiednia dla księcia. Potrzebujecie żony z dobrej rodziny, kogoś, kto wzmocni wasze sojusze polityczne. Maksymilian wstał z krzesła, jego oczy błysnęły gniewem. Czy sugerujecie, że powinienem żenić się bez miłości? Dla politycznych korzyści? Tak właśnie robią wszyscy władcy, odpowiedziała baronowa. To wasza powinność. Moja powinność to dbanie o dobro mojego ludu, a szczęśliwy władca jest lepszym władcą niż nieszczęśliwy. Ale wasza wysokość wystarczy, przerwał im Maksymilian. Ta rozmowa jest skończona. Proszę opuścić mój gabinet. Gdy damy wyszły, Maksymilian został sam ze swoimi myślami. Wiedział, że to dopiero początek. Presja będzie rosła, a on będzie musiał podjąć decyzję, czy wybrać miłość, czy obowiązek. Tego wieczoru opowiedział Katarzynie o konfrontacji. Widzisz? Powiedziała ze łzami w oczach. To się zaczyna. Będą was zmuszać do wyboru między mną a waszymi obowiązkami. Już wybrałem, odpowiedział Maksymilian. Wybrałem ciebie. Ale za jaką cenę? To pytanie zostało bez odpowiedzi. Rozdział 11. Trudna decyzja. Presja na Maksymiliana rosła z każdym dniem. Nie tylko dwór był przeciwny jego związkowi z Katarzyną, zaczęły napływać listy od innych książąt, wyrażające zaniepokojenie jego niestosownym zachowaniem. Niektórzy grozili nawet zerwaniem sojuszy politycznych. Maksymilian czuł się jak w pułapce. Z jednej strony była miłość do Katarzyny, która dała mu szczęście, jakiego nigdy wcześniej nie zaznał. Z drugiej strony były jego obowiązki wobec księstwa i ludu, który na niego liczył. Katarzyna widziała jego rozterki i cierpiała, wiedząc, że jest ich przyczyną. Pewnego wieczoru podjęła decyzję, która miała wszystko zmienić. Maksymilian, powiedziała, gdy spotkali się w bibliotece, muszę odejść. Co? Maksymilian spojrzał na nią z przerażeniem. O czym mówisz? Muszę opuścić zamek, to jedyne rozwiązanie. Nie, nie pozwolę ci odejść. Katarzyna wzięła jego twarz w dłonie. Kocham cię za bardzo, żeby być przyczyną twojego upadku. Jesteś księciem, masz obowiązki, które są większe od naszej miłości. Nic nie jest większe od naszej miłości, powiedział Maksymilian desperacko. Twój lud potrzebuje cię. Księstwo potrzebuje silnego przywódcy, nie kogoś, kto jest skompromitowany skandalem. A ja potrzebuję ciebie. Katarzyna płakała teraz otwarcie. A ja potrzebuję wiedzieć, że jesteś szczęśliwy i szanowany, że rządzisz mądrze i sprawiedliwie.
Nie mogę być przyczyną, dla której to wszystko stracisz. Maksymilian przytulił ją mocno, czując, jak jego świat się wali. Nie mogę bez ciebie żyć. Musisz. Dla dobra wszystkich. A co z twoim dobrem? Co z twoim szczęściem? Moje szczęście to twoje szczęście. Jeśli będziesz dobrym księciem, jeśli będziesz szanowany i kochany przez swój lud, to będę szczęśliwa. Maksymilian wiedział, że Katarzyna ma rację, ale nie mógł się z tym pogodzić. Miłość, którą znalazł, była zbyt cenna, żeby ją stracić. Daj mi czas, błagał. Może znajdę inne rozwiązanie. Katarzyna skinęła głową, ale w głębi serca wiedziała, że niektóre problemy nie mają rozwiązania. Czasami miłość wymaga największego poświęcenia, rezygnacji z tego, co się kocha najbardziej. Rozdział 12. Nieoczekiwane rozwiązanie. Gdy wydawało się, że sytuacja nie ma wyjścia, przyszła pomoc z nieoczekiwanej strony. Cesarz, najwyższy władca w hierarchii feudalnej, przysłał swojego emisariusza z wiadomością, która miała wszystko zmienić. Wasza wysokość, powiedział emisariusz podczas oficjalnej audiencji, jego cesarska mość słyszał o waszej sytuacji osobistej. Maksymilian przygotował się na najgorsze. Jeśli cesarz był niezadowolony z jego romansu, mógł go pozbawić tytułu. Cesarz uważa, kontynuował emisariusz, że książę, który potrafi kochać i być kochany, jest lepszym władcą niż ten, który rządzi tylko z obowiązku. Miłość czyni człowieka bardziej ludzkim, a ludzkość to cecha, której potrzebują wszyscy przywódcy. Maksymilian nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. Dlatego jego cesarska mość postanowił nadać pani Kowalskiej tytuł hrabiny, co czyni ją odpowiednią partią dla księcia. Sala wybuchła szmerem. Baronowa von Stein pobladła, a inne damy dworu patrzyły na siebie z niedowierzaniem. Cesarz życzy waszej wysokości szczęścia w małżeństwie i długiego, mądrego panowania. Gdy emisariusz skończył, Maksymilian poczuł, jak ogromny ciężar spada mu z serca. Cesarz nie tylko nie potępił jego miłości, ale ją błogosławił. Tego wieczoru Maksymilian pobiegł do Katarzyny z radosną wiadomością. Słyszałam, powiedziała, zanim zdążył coś powiedzieć. Cały zamek o tym mówi. Więc zostaniesz? Wyjdziesz za mnie? Katarzyna spojrzała na niego z miłością i wdzięcznością. Tak, zostanę, ale nie dla tytułu. Zostanę, bo cię kocham i bo wierzę, że razem będziemy lepsi niż osobno. Maksymilian pocałował ją, czując, że w końcu może mieć wszystko. Miłość i obowiązek, szczęście osobiste i dobro księstwa. Będziemy szczęśliwi, szepnął. Już jesteśmy, odpowiedziała Katarzyna. Dwór, który wcześniej był przeciwny ich związkowi, teraz musiał zaakceptować decyzję cesarza. Baronowa von Stein i jej sojuszniczki nie miały wyboru. Musiały okazywać szacunek przyszłej księżnej. Rozdział 13. Epilog. Miłość triumfuje. Rok później zamek Belweder był świadkiem najpiękniejszego ślubu w historii księstwa. Katarzyna, teraz hrabina Kowalska, szła do ołtarza w sukni z białego jedwabiu, promieniując szczęściem. Maksymilian czekał na nią przy ołtarzu. Jego oczy błyszczały miłością i dumą.
Ceremonia była wspaniała, ale to, co naprawdę liczyło się, działo się w sercach nowożeńców. Po miesiącach niepewności i walki o swoją miłość w końcu mogli być razem oficjalnie, z błogosławieństwem cesarza i akceptacją dworu. Czy bierzesz Katarzynę za żonę, by ją kochać i szanować we wszystkich dniach twojego życia? Zapytał arcybiskup. Biorę, odpowiedział Maksymilian, jego głos był pewny i pełen emocji. Czy bierzesz Maksymiliana za męża, by go kochać i wspierać we wszystkich dniach twojego życia? Biorę, odpowiedziała Katarzyna, a łzy radości błyszczały w jej oczach. Gdy zostali ogłoszeni mężem i żoną, cały zamek wybuchł okrzykami radości. Nawet ci, którzy wcześniej byli przeciwni temu związkowi, nie mogli nie zauważyć, jak bardzo ci dwoje ludzi się kochają. Na weselu Maksymilian wygłosił toast, który zapadł w pamięć wszystkich obecnych. Przez całe życie myślałem, że moja rola jako księcia wymaga poświęcenia szczęścia osobistego, ale moja żona nauczyła mnie, że miłość nie osłabia władcy, wzmacnia go. Człowiek, który potrafi kochać i być kochany, lepiej rozumie potrzeby swojego ludu. Katarzyna uśmiechnęła się do niego z miłością. A ja nauczyłam się, że czasami to, co wydaje się niemożliwe, staje się możliwe, jeśli tylko mamy odwagę walczyć o to, w co wierzymy. Lata, które nastąpiły, były najszczęśliwsze w życiu Maksymiliana. Katarzyna nie tylko była kochającą żoną, ale także mądrą doradczynią i ukochaną księżną. Jej troska o ludzi, jej umiejętność łączenia różnych grup społecznych, jej naturalny talent do zarządzania, wszystko to czyniło ją idealną partnerką dla księcia. Maksymilian z kolei stał się lepszym władcą, bo był szczęśliwszym człowiekiem. Jego decyzje były mądrzejsze, bo podejmował je z sercem pełnym miłości, nie pustym i zimnym. Gdy urodziło się ich pierwsze dziecko, syn, który miał dziedziczyć księstwo, Maksymilian trzymał go w ramionach i szepnął: Będziesz wychowywany w miłości, synu. Nauczysz się, że prawdziwa siła płynie z serca, nie z tytułu. Katarzyna patrzyła na męża i syna, czując, że jej życie jest kompletne. Zaczęła jako zarządczyni, która miała dbać o zamek, ale stała się kobietą, która uzdrawiała samotne serce księcia. Dziękuję, szepnął Maksymilian, całując ją delikatnie. Za co? Za to, że nauczyłaś mnie, że potrzebuję nie tylko szacunku poddanych, ale także czułości kobiety. Za to, że pokazałaś mi, że miłość to nie słabość, ale największa siła ze wszystkich. Katarzyna uśmiechnęła się, patrząc na swoją rodzinę. A ty nauczyłeś mnie, że czasami najważniejszą pracą w życiu jest kochanie kogoś, kto tego potrzebuje. I tak książę, który zatrudnił ją, by opiekowała się jego dworem, odkrył, że naprawdę potrzebował jej czułości. I że ta czułość zmieniła nie tylko jego życie, ale także sposób, w jaki rządził swoim księstwem.